Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj znowu jest Cleverbot, więc siema. Siema, siema. Wiem to. Czemu napisałeś mieszkasz? Bo mnie stać. Na co? Na wszystko. Wszystko. Aha. Jesteś Illuminati. Wiem to. Nie. Tak. Nie. Tak. A więcej wykrzykników. Jestem dziewczyną. Nie. Jesteś Illuminati. Nie jestem Kacper. Ale jesteś Illuminati. Nie, ja nie jestem. A jesteś rudy? Nie jestem rudy, jestem blondynem. Aha. Jesteś moją siostrą? Nie! A kim jesteś? Jestem Antenix796. I znowu będę musiał czekać. Okej, o. Dobra. Jesteś... Znowu! Jesteś Illuminati. Wiem to i nie kłam. Kłam. Co? Ja mam dowody, że ty jesteś Illuminati. Jakie? Byle jakie. No właśnie. Ej, co masz na sobie? Ubranie. A pod ubraniem? Ciało. Jakie ciało? Białe. Jądrne? <laughs> Nie. Tak. Nie. Na obiad zamówimy pizzę. Super. Ale Musisz mi się przyznać, że jesteś Illuminati. Jesteś Illuminati, przyznaj się. Nie, bo ty. Nie, bo ty masz grubą głowę. O, ty głupi bocie. Wiem, że jesteś Illuminati i każdy to wie, ale wiem też, że jesteś śmierdzącym botem. Bo jestem zawsze tam, gdzie nie wiesz. Czyli w... A co cię to obchodzi? Wszystko. Wszystko. Na przykład to, co mówisz. Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Co mi powiesz ciekawego na koniec odcinka? Nie wiem. To wymyśl. Ty wymyśl, please. Nie! Szybko. Powiedz mi coś ciekawego. A co powiesz mi ciekawego? Że nagrywam na ty. Jesteś teraz naga? Nie i nie i nie będę. Pa, kochana.
Śmierdzisz. Bocie. Boce. No dobra. To do V. Nara. No więc tak. To by było na tyle. Nawet Cleverbot się żegna. W następnym odcinku spróbuję namówić Cleverbota przez Illuminati. Niestety dzisiaj mi się nie udało. Ale jak widzicie, Cleverbot strasznie niemiły. No ale dobra. Mam nadzieję, że się spodobało i że będą łapki w górę. I co tu mówić? Subskrybujcie, komentujcie.